Bartku, przede wszystkim gratuluję. Pierwszy skład dzisiaj wywalczyłeś po raz pierwszy w Cracovii.
Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę z tego powodu. Niestety dzisiejszy wieczór nie był dla nas zbyt szczęśliwy i nie wywozimy stąd żadnego punktu.
Właśnie, czego zabrakło, bo końcówka była świetna, docisnęliście rywala. Wydawało się, że po odrobieniu, po złapaniu tej kontaktowej bramki na 2-1, no możecie jeszcze tutaj osiągnąć przynajmniej remis.
No, myślę, że zabrakło tej skuteczności w trzeciej tercji. Nie dostarczaliśmy dobrych piłek w pole karne i zabrakło dobrego wykończenia. Też popełnialiśmy dużo błędów indywidualnych i myślę, że dlatego przegraliśmy to spotkanie.
Podczas konferencji prasowej trener Kroczek, odpowiadając na pytania dotyczące ciebie, stwierdził, że zmiana, zdjęcie cię z boiska nie było spowodowane twoją jakąś słabszą dyspozycją, tylko po prostu innymi względami taktycznymi. Jak ty czułeś się dzisiaj na boisku tutaj w Radomiu?
No, czułem się bardzo dobrze, na pewno wiadomo, był to mój pierwszy mecz w podstawowej jedenastce, dlatego chciałem się pokazać jak najlepiej. Wszystko robiłem na 100%. Zagrałem tylko 45 minut, ale myślę, że zaprezentowałem się całkiem nieźle.
Teraz 3 dni wolnego przed wami. Masz jakieś specjalne plany na ten czas przed powrotem do ciężkich treningów?
Odpoczynek w domu rodzinnym.
Okay. Dziękujemy ci bardzo w takim razie i do zobaczenia.